Siemanko ludzie, z tej strony Tagard i mamy kolejny dzień eventów. Dziś rano Battlestate Games tweetnęło właśnie to, co dzieje się za mną. Znajoma już nam komunikacja między riderami, również USEC Ghost, Rogue'owie używają tego, także mamy tutaj jakby rozmowę, systemy padły i tak dalej. Z tego, co wynika, labsy są otwarte dla każdego bez żadnej ceny. Nie mo- trzeba używać żadnej karty, po prostu wciskasz laby i wchodzisz. Także ja nie gram labów, nie lubię tej mapy, prawdopodobnie dlatego, że jej nie znam i nie znam wszystkich zakamarków. Jest to idealny moment, żeby się tego nauczyć i przełamać się troszeczkę, bo bardzo dużo osób czerpie wiele przyjemności grając właśnie z labów i grając na tej mapie, dlatego ja będę zdecydowanie, przymuszę się po prostu, żeby pobiegać trochę labów. Będą jaja, będzie się działo, ponieważ będę używał dużo VoIP-u, nie obchodzi mnie, co przeżyję. Postaram się nawiązać jakieś przyjaźnie na labach. Zobaczymy, czy ktoś randomowy będzie chciał mnie nauczyć, jak się gra tą mapę. <laughs> Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, dlatego zapraszam was na Twitch T V. Tam oczywiście będziemy na żywo zaraz, jak to wideo pójdzie live. A jednak jest kilka rzeczy i jeśli byliście wczoraj na live'ie, doskonale wiecie, o czym mówię. Wczoraj Battlestate Games <laughs> narobiło trochę zamieszania właśnie tym tweetem i najpierw może przeczytam, o co tutaj chodzi, a później wgryziemy się w lore i co nas czeka. Drodzy koledzy, całkowicie się z wami zgadzam. Ta niepotrzebna strzelanina tuż pod nosem uniemożliwia nam właściwe prowadzenie interesów. Im mniej jest tych wojowników, tym lepiej dla nas. Proponuję, aby każdy, kto przyniesie nieśmiertelnik, zasłużył na nagrodę. Oczywiście, nagroda nie będzie pieniężna, <laughs> ponieważ nasze fundusze trafiły do Lightkeepera. Czy ktoś ma jakieś pojęcie, kiedy on wróci? W międzyczasie moglibyśmy wykorzystać jego nieobecność na swoją korzyść. Nasi ludzie mogą teraz zbliżyć się do latarni morskiej, nie ryzykując ostrzału. Nie musimy martwić się też o miny, są aktywowane zdalnie. Właśnie wczoraj ten oto list od naszego rodaka Piłsudskiego, czyli Peacekeepera, tweetnęło Battlestate i oczywiście ludzie oszaleli, oszaleli wszyscy. Znaczy ja też również pobiegłem na latarnię. Skończyło się to tak. Hey.
I mean, I think it's open. Well, I, I saw the tweet and I think it said it, it was open.
Wish me luck.
Okay, go.
Nie strzela. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. It's closed. It's closed, dude. It's closed. Ponieważ wszyscy myśleliśmy, że latarnia jest otwarta, już teraz, już teraz to się dzieje, dlatego był ten technical update. Niestety, latarnia jest na razie zamknięta i tutaj jakby potwierdza się znowu teza, że wipe będzie trzydziestego czerwca. Noel Noise Guy też tak twierdzi. Po prostu jest zbyt dużo znaków, które wskazują na tę konkretną datę. Jednak wiecie, jak Nikita lubi zaskakiwać, nic nie, nie możemy być pewni niczego tak naprawdę. Jak dla mnie ten pre-wipe event y, trochę za długo by się ciągnął, jak jeszcze przez, przez pięć dni, tak? I trzydziestego dopiero wipe w czwartek. Także, także naprawdę, naprawdę dziwna, dziwna sprawa, jeśli o to chodzi. Być może rzeczywiście latarnia będzie otwarta właśnie trzydziestego. Pojawiła się ta data na Dobol Dobol Boldosie. Pamiętacie, jeśli oglądaliście moje poprzednie materiały. Pojawiło się później numer trzydzieści z tym wydania w gazecie i teraz mamy ten list Untaru i mówiłem wam, że jeśli pojawia się list Untaru, to zazwyczaj mamy do czynienia tutaj z wipe'em, ale zazwyczaj to są dość wyraźne rozkazy typu i, i zazwyczaj nie od Piłsudskiego, tylko od, od kogoś tam. Są podjęte jakieś działania, jest podjęta jakaś akcja. Czy trzydziestego będzie wipe? Ja tutaj nie, nie będę, nie będę i, i zszedł za kultem Noise Guy'a i mówił, że tak, trzydziestego będzie wipe, ponieważ nic nie jest potwierdzone. Natomiast co mi się wydaje, to to, że i Nice Guy o tym kompletnie to ominął. Być może zobaczymy to w jego materiale, ale to już jest czwarta okazja, czwarty event, jak nie piąty, kiedy przygotowują nas na pewne wydarzenia. Bardzo subtelna sprawa. Pamiętacie event wieki temu, kiedy Raidersi byli na y, faktorce? Wtedy schodziło jakoś skawa i pojawiła się znowu ta komunikacja, yy, tak jak widzieliście na początku tego wideo, gdzie mówili, znaleźliśmy jakiegoś skawa, co z nim zrobić, pozbądźcie się go. Okazało się, że to nasz słynny Rudy, który po tym uciekł na Lighthouse i szukał Lightkeepera, ale nie mógł go znaleźć. Po czym znowu mieliśmy jakiś event, ale Lightkeepera tam nie było. Następnie Lightkeeper zniknął ze swojej lokacji i to wszystko wynikało z tych listów i oczywiście za każdym eventem wam to przybliżałem i mówiłem wam o tym, ale było to napisane. Lightkeeper teraz wyciąga od nas pieniądze, nie wiadomo gdzie są traderzy, nie wiadomo gdzie jest on. Przybliżę kiedyś cały lore wokół historii Rudego i Latarnika, zdecydowanie. Ale później najważniejszą rzeczą było to, że okazało się, że Rudy został zdradzony i Kila i Tajila idą na latarnię i gdzie w liście po raz kolejny wyraźnie jest napisane, nie ma tam latarnika i nie będzie przez długi czas, możemy na tym zarobić, prawda? I teraz w, w poprzednim evencie, już tym pre-wipe'owym, kiedy wszystkie bossy są na customach, w tej gazecie jest wyraźnie napisane, że bossy są wszystkie tam na customach, ale spotykają się tam w celu konkretnym, w omówieniu sytuacji związanej z latarnikiem i jego bodyguardem, który oczywiście ostrzeliwuje i broni ten, tego dostępu do, do latarni, ponieważ nie ma ich na latarni.
Prawda? Kolejny sygnał, nie ma latarnika. I teraz oczywiście ten list najnowszy od Piłsudskiego, naszego rodaka, który właśnie wam przeczytałem, który wyraźnie mówi, nie ma latarnika na latarni. Możemy wykorzystać tą sytuację, kiedy wróci latarnik. Czy ktoś z was wie? Pyta się jakby reszty traderów, czy mają pojęcie, kiedy latarnik wróci. Co to wszystko oznacza? Te wszystkie przesmyknięte rzeczy mnie jasno wskazują na to, że latarnika nie dostaniemy z tym patchem. W Battlestate tak to mieli, tak informacje przerzuca, bardzo subtelnie, czasem w jednym zdaniu, jednak cały czas mówią o tym. Nie ma latarnika, nie ma latarnika, nie ma... Teraz jakby ten brak latarnika, który jakby niezbyt powiązany był z poprzednimi eventami, który po prostu przewijał się w tych eventach, że nie ma go, nie ma go, nie ma, teraz jest jasno związany z tym, co nastąpi prawdopodobnie trzydziestego, trzydziestego czerwca, czyli to, co Nikita mówił na podcaście, prawda? Jakby potwierdza to, co mówił na podcaście tymi wydarzeniami w eventach i w lorze przede wszystkim, że latarnika nie ma, po raz kolejny już to powtarzam, i nie będzie go, ale będziemy mieć otwartą, tak jak z tego listu wynika, tą nową, ten, to, ten nowy teren latarni i będziemy mogli go zwiedzać do woli. Moja taka <laughs> przewidywalna ocena sytuacji jest taka, że może Streetsy rzeczywiście są bliżej niż myślimy. Ja wiem, to wiem, co tak, jak to przecież, o, o, o co chodzi, tutaj wipe, tutaj Streetsy. Ja jestem dość optymistyczny i to jest najbardziej optymistyczna ocena sytuacji, także pamiętajcie, to są czyste spekulacje, nawet nie wiemy, kiedy będzie wipe, czy będzie tego trzydziestego, czy po prostu otworzą latarnię i później w weekend będzie wipe. Nikita lubi zaskakiwać. Jednak myślę, że nie rzucałby tak słów na wiatr, jeśli pamiętacie jego tweet, kiedy zapytał, najbardziej popularne pytanie na Reddicie to co ze Streets. I Nikita odparł, mamy nadzieję, że przed jesienią zagramy w Streets of Tarkov. My gracze, nie na E T S, tylko po prostu my gracze. Nad Streets of Tarkov pracowano od, od bardzo długiego czasu i myślę, że ten patch teraz, który wejdzie, nowe animacje, mechaniki, ten postęp technologiczny, który z tym patchem przyniesie, będziemy mieć też otwartą latarnię do testów. Oczywiście pojawią się też bossy, nowe mechaniki bossów, zachowań bossów, bossy będą pojawiały się na innych mapach. Również wiecie o tym, jeśli oglądaliście moje streszczenie podcastu. I to wszystko jakby składa mi się w jedną spójną całość, ponieważ ptaszki ćwierkały, że lato będzie naprawdę gorące, zwłaszcza w Escape from Tarkov. Dlatego Byłoby fajnie, gdybyśmy dostali bossy, dostali nowy teren do zwiedzania, do woli, bez żadnych konsekwencji. I przed jesienią już bez wipe'a po prostu zamykają latarnię, wsadzają tam bossa, wsadzają latarnika, co też nie obciążyłoby testów tej mechaniki tradera, który jest w rajdzie, ponieważ trzeba by było się tam do niego jakoś dostać, a ludzie już po prostu znaliby teren i również otworzyłaby się mapa Streets of Tarkov, także jest to bardzo prawdopodobne. Także to wszystko, co ja myślę o tych wszystkich wydarzeniach nadciągających do gry. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Oczywiście legendarny marketing, jeśli o to chodzi. Każdy o tym mówi, każdy się zastanawia. Oczywiście ten, kto interesuje się grą. Dlatego jeśli chcesz być na bieżąco, oczywiście polub ten materiał, subskrybuj kanał i wpadaj na codzienne streamy na Twitch T V. Do następnego.